Serdecznie wszystkich Państwa witam na otwarciu wyjątkowej wystawy. Wystawy, która no, jest równocześnie na czasie, no bo mamy początek grudnia, za niespełna trzy tygodnie święta. Zatem to, co na tej wystawie dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować, pokazać, to elementy, eksponaty właśnie ściśle ze świętami związane. Magia świąt, bombki, bańki, szklane cacka i glaskule z kolekcji Dominika Święsa. Wystawa realizowana w ramach tak zwanych tarnowskich kolekcjonerów Muzea Domowe. Dominik Święs jest uczniem trzeciej klasy Zespołu Szkół Plastycznych w Tarnowie, czyli młody człowiek i tym bardziej wielkie uznania dla jego pasji. Jest, należy do kilkunastu osób w Polsce, które zajmują się właśnie kolekcjonowaniem y, bombek świątecznych. A na pewno do kilku, którzy mają tak duże zbiory. Dominik do tej pory zgromadził blisko trzy tysiące eksponatów. To jest imponująca, imponująca ilość. Tym bardziej, że są to wszystko bardzo delikatne, wrażliwe yy, rzeczy, które trzeba z niesamowitą pieczołowitością, delikatnością yy, brać, przenosić, yy, czy też umieszczać na ekspozycji. Szanowni Państwo, pozwólcie, że najwięcej o swoich, swojej kolekcji opowie nam Dominik i jemu teraz oddaję głos. Zapraszam.
Na początku chciałbym podziękować panu dyrektorowi muzeum, pani kierownik Barbarze Bułdys oraz pani Annie Filar za organizację mojej wystawy. Dziękuję bardzo za przybycie tak licznym gościom. Tak jak pan dyrektor już powiedział, moja kolekcja liczy około trzech tysięcy sztuk. Z dnia na dzień się powiększa. Początki kolekcji zaczęły się około pięciu lat temu, gdy chciałem zrobić choinkę wyróżniającą się od innych, inną. Pierwsze bombki dostałem od babci, od rodziny.
Tutaj jest, tak?
Później zacząłem dokupywać, później zacząłem dokupować kolejne. Poznałem dużo wartościowych ludzi, kolekcjonerów, którzy pomagają mi w mojej pasji, dokup-, pomagają mi dokupić także nowe egzemplarze bombek. W obecnej chwili kolekcja liczy około trzech tysięcy. Są to bombki głównie polskie, ale mamy także zagraniczne, jedną włoską, trzy niemieckie, kilka radzieckich oraz unikatowy samowar na skalę świata, których zostało wyprodukowanych około tysiąca na stulecie firmy White House Imports. Mój jest najniższym numerem w Polsce, czyli trzysta dwanaście. Na wystawie pokazane jest około trzystu sześćdziesięciu eksponatów z danych kategorii. Od początku to są postacie z bajek, zwierzęta, reflektory, bombki inne, między innymi bałwanki, muchomorki i sople, lale i bombki okrągłe, wo-, bombki wolnodmuchane, bombki formowe oraz bombki zagraniczne, których w kolekcji jest jak na razie najmniej.
Bardzo chciałbym podziękować jeszcze raz za organizację pani kierownik Barbarze Bułdys, pani Annie Filar, pani Manueli za pomoc w wieszaniu bombek, rodzicom i rodzinie za wspieranie mojej pasji i pomocy w tym oraz wszystkim gościom za przybycie. Dziękuję bardzo.
Pozwól, Dominik, że y, zamiast kwiatów dołączymy do twojej kolekcji jeszcze, jeszcze jeden eksponat. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
To dla mamy.
A tutaj jeszcze... Proszę. Szanowni Państwo, są to oryginalne bombki malowane w Zalipiu. Malowane ręcznie w Zalipiu. Każda z nich jest inna. Na pewno Państwo nie znajdziecie podobnych elementów w tych bańkach. A takich, Dominik, nie masz, prawda?
Bardzo dziękuję Państwu, że wszyscy jesteście z nami. Chciałabym tu widzieć bliżej Annę Filar i Manuelę Stadnicką-Hoffman. Zapraszamy, nie chować się po kątach. Oczywiście jest to praca zespołowa, ale Ania z Dominikiem przez dwa tygodnie każdą tą bombkę mieli w ręce i wieszali tam wysoko. Także, proszę Państwa, było to nie lada wyzwanie. Bardzo przy okazji dziękuję szkole, zespołu Liceum Sztuk Plastycznych. Tutaj jest z nami pani wychowawczyni, ale dziękujemy bardzo jeszcze rodzicom, bo bez rodziców, wsparcia, pomocy tej wystawy by też nie było. Służyli nam radą, transportem, a po wystawie zapraszam Państwa na wspaniały poczęstunek do drugiej sali, który przygotowała mama. Więc są wyjątkowe rzeczy i frykasy. Tam też jest druga wystawa, którą można obejrzeć, wystawa ikon. Bardzo ciekawa, proszę skorzystać z tej okazji. I jeszcze chciałam powiedzieć dwie króciutkie rzeczy. osiemnastego grudnia będzie w naszym muzeum oprowadzanie po trzech wystawach, które są w tym budynku. Na tej wystawie prawdopodobnie będzie Dominik, więc będzie można się czegoś ciekawego dowiedzieć. I wielki apel do Państwa. Proszę nie wyrzucać starych bombek. Bombek, baniek, glaskuli, cokolwiek powiemy, ponieważ Dominik się nimi zaopiekuje. <laughs>